Witam Was w kolejnym dniu naszych rozkminek, witam Was w kolejnym dniu wspólnej refleksji nad Słowem Bożym i zapraszam do rozważania Ewangelii Łukaszowej. Dzisiaj nie będę nikogo słuchał. Dzisiaj zrobię tak, jak postanawiam, a więc zrobię na przekór temu, co do mnie mówią rodzina, przyjaciele, krewni, znajomi, koleżanki, koledzy, nauczyciele, przełożeni w pracy, szef. W końcu zrobię na przekór temu wszystkiemu, co do mnie mówi dzisiaj Pan Jezus w swoim słowie. Ile razy tak czyniliśmy w naszym życiu? Ile razy właśnie chcieliśmy udowodnić, że to my mamy rację, że my wiemy lepiej i czyniliśmy na przekór wszystkim, których Pan Bóg stawia na naszej drodze, a w sposób szczególny chcieliśmy uczynić na przekór nauczaniu Jezusa Chrystusa i miłości Bożej. Dlaczego o tym mówię? Bo właśnie Pan Jezus w dzisiejszym fragmencie Ewangelii mówi, abyśmy nie czynili na przekór tym, którzy są dla nas dobrzy, którzy może zdobyli wiedzę poprzez doświadczenie życiowe, poprzez zdobytą wiedzę, poprzez lata studiów, pracy, którzy chcą, abyśmy tu na ziemi osiągnęli dar życia wiecznego w niebie. O tym właśnie uczy dzisiaj Pan Jezus w Ewangelii. Dlatego będę prosił dziś Jezusa, abym nie czynił na przekór sobie, abym nie czynił na przekór tym wszystkim, którzy Pan Bóg stawia na naszej drodze i w końcu, abym nie czynił na przekór samemu Panu Bogu. Czego wam i sobie życzę i o to dzisiaj prośmy Jezusa.